Joanna, w jakich my się pięknych okolicznościach dzisiaj spotykamy. Ty w ogóle wyglądasz fenomenalnie. Rozumiem, że... <laughs> Ale rozumiem, że na planie programu Zróbmy sobie dom raczej stylizacje masz inne.
Nie, też mam krótkie sukienki, ale nie, spokojnie, tylko w studio, bo rzeczywiście na planie w szpilkach nie chodzę, ale jedna z naszych par, no nie powiem która, wybrała się i to nie raz na budowę w szpilkach. Potem zobaczyła, że to się jednak nie opłaca.
Zastanawiam się właśnie, z jakim oni nastawieniem podeszli do tego programu. Czy to jest taka totalna rywalizacja, czy raczej też są pary, które po prostu są tam na przykład dla zabawy, dla fanu lub żeby się czegoś nauczyć?
Ale pomyśl sobie, Karolina, gdybyś miała szansę na wygranie domu, który wartość rynkową ma ponad 1 000 000 złotych, czy traktowałabyś chociaż przez chwilę to jako zabawę? Nie sądzę, słuchajcie, my Polacy mamy taką cechę, że lubimy, umiemy walczyć, ale też i naprawdę jesteśmy mega pracowici. I po raz kolejny podczas realizacji tego programu okazało się, że tacy są wszyscy nasi uczestnicy. Tam nie było nikogo, kto się bawił. Tam byli wszyscy w określonym celu, przyszli do tego programu i naprawdę tak było do końca. Znaczy, jeszcze nie mamy końca, bo koniec jest dopiero, emisja jest w czerwcu, kiedy to zostaną dwie pary wyłonione już przez naszych jurorów i kiedy to widzowie, drodzy widzowie, to wy będziecie wybierać parę, która wygra ten program. Więc do tego czasu walka trwa i ona jest walką taką czasami cichą, a czasami ta rywalizacja jest już ostra. Pozwalają sobie nawet na uwagi wobec siebie wtedy, kiedy ja ich pytam o to i kiedy są przy sobie, czyli już nie wstydzą się mówić o rywalach. I to jest też fantastyczne. Mnie się to podoba dlatego, że my pokazujemy w tym programie tak naprawdę, po pierwsze, inspirujemy ich do tego, że można za cenę, nie wiem, malutkiego mieszkania w centrum kupić sobie dom, taki rozwalający się dom, wyremontować go i naprawdę w tej samej cenie mieć potem dom. Czyli my naprawdę pokazujemy, że można zupełnie zmienić swoje życie. Mało tego, pokazujemy, że większość tych rzeczy, które najczęściej wykonują osoby, które się na tym znają, bądź nie znają, bo wiemy dobrze, ile ekip ucieka z budowy, że my możemy sami nauczyć się pewnych rzeczy i budowlanki tak zwanej. I to jest naprawdę fantastyczne, bo to inspiruje nas wszystkich.
A czy ty, patrząc teraz na to, co dzieje się w programie i na pewne rozwiązania i generalnie wiem, że zawsze się interesowałaś wystrojem wnętrz i tak dalej, to masz na przykład takie impresje, żebyś zupełnie zrobiła coś inaczej w swoim domu, mieszkaniu?
Ja w ogóle mam cały czas impresję, żebym coś zmieniła i zrobiła, dlatego ciągle coś remontuję, kochana. Moje życie to jest jeden wielki remont i odkąd mój mąż jest ze mną, to się śmieję, że ma drugą mamę, ponieważ my jesteśmy z Kaśką Dowbor identyczne. Ciągle zachwycamy się nowymi wnętrzami, ciągle zachwycamy się nowymi meblami, ciągle zachwycamy się ogrodami, ciągle zachwycamy. Słuchajcie, my jakbyśmy mogły, to naprawdę agencja nieruchomości plus jakiś wystrój wnętrz, to jesteśmy my. Mamy swoje zawody, ale naprawdę to kochamy robić i robimy to od lat i naprawdę śmieję się, że jak mama przestała się przeprowadzać, to my z Maćkiem ciągle się przeprowadzamy i naprawdę tak to w naszym życiu jest, że my jesteśmy w ciągłych remontach.
Ale kiedy wy znajdujecie na to czas? No bo przeprowadzka to nie jest takie, wiesz, raz, dwa, hop, siup.
Pomiędzy. Kochana. Kochana, my umiemy się nawet szybko przeprowadzać. Ja już nawet mam patenty na przeprowadzkę. Ja już mówię ci, ja mam na wszystko w swoim życiu patenty. I jak słyszę kiedyś tutaj, nawet chyba dzisiaj jakaś pani powiedziała o luksusie, że no wiecie, drodzy państwo, wy to jesteście taką luksusową rodziną. Słuchajcie, moje poczucie i mój luksus polega na tym, że ja po prostu jestem szybka, pracowita, tak samo ma mój mąż, ale to jest jedyny mój luksus, bo jeżeli chcielibyście wiedzieć, czy ja mam firmy przeprowadzkowe, czy ja mam kogoś, kto mi wystawia te rzeczy albo wstawia te rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Nie, my po prostu jesteśmy naprawdę, nie wiem, czy tak zorganizowani, ale tak pracowici, że my potrafimy wiele rzeczy zrobić sami i my no takich większych biznesów pewnie w życiu nie zrobimy, bo oglądałam chyba przedwczoraj jakąś taką rolkę, która mówi o tym, żeby zrobić największe pieniądze życia, to musisz scedować pewne rzeczy na innych. My wiele rzeczy z Maćkiem robimy po prostu sami. Więc my do tych pieniędzy wielkich chyba nigdy nie dojdziemy, bo naprawdę jesteśmy takie samosie.
Dlaczego wy na przykład właśnie do swojego kontentu na Instagramie nie zatrudnicie kogoś, tylko robicie to sami?
Słuchaj, nie wiem, nie dajemy, no nie jesteśmy w stanie. Z wielu względów to jest nasze, to musi być takie osobiste, to zupełnie jest inne, jak ktoś to robi, niż wtedy, kiedy my to robimy. Mój mąż jeszcze to, słuchaj, montuje, więc na przykład wczoraj przed programem You Can Dance ja mu powiedziałam, że jest po prostu niezwykłym facetem, bo to było tak, muszę opowiedzieć historię, bo ta rolka teraz jest w sieci. To było tak, Dorota Szelągowska napisała mi dzień wcześniej, w co będziesz ubrana, bo ja to oczywiście będę w dresie. Więc ja jej powiedziałam, no dobrze, jeżeli ty będziesz w dresie, to ja w takim razie ubiorę się bardzo skromnie, bo no, wchodzimy razem na scenę, będziemy razem, no nie wyobrażam sobie, że tego nie zrobię swojej przyjaciółce, no nie będę tutaj, wiesz, wystawała jakoś szczególnie. No i rzeczywiście napisała mi takiego SMS-a, po czym tak mnie coś tknęło, słuchajcie, i wzięłam parę rzeczy do studia wczoraj You Can Dance i napisałam do niej SMS-a. Skarbie, czy możesz mi się pokazać, jak będziesz za chwilę wyglądać? I ona wysyła mi zdjęcie nowej, nowej po prostu Dorotki. Jest taką lufą, ma wysoką taką, to słuchajcie, bardzo krótką mini, buty na wysokich obcasach, oczywiście butów na obcasach już nie wzięłam z domu. I wygląda jak petarda. I tak, ma skarpetki może sportowe i spódniczkę troszkę bardziej sportową, ale bez przesady. Natomiast jest po prostu totalnie pięknie zrobiona. No i cóż, no i powiedziałam Maćkowi, słuchaj, no może jednak podejdziemy do tego tematu i byśmy coś zrobili. A Maciek miał, nie wiem, pół godziny do startu programu, no jakoś tak bardzo krótko, bardzo szybko to wszystko trwało. Dobra, robimy to. I słuchaj, raz, dwa, trzy, nagraliśmy 3 ujęcia, Dorota weszła, no i zrobiliśmy rolkę, która została wrzucona jeszcze przed początkiem programu i tę rolkę zmontował Maciek i jest po prostu w tym rewelacyjny. I myślę sobie teraz, pomyśl sobie, że gdyby miał ktoś dla nas pracować, musiałby tam przyjść, musiałby to zrobić, musiałby to z nami skolaudować i tak dalej, i tak dalej. Tych wszystkich czynności jest bardzo dużo, a to są rzeczy tu i teraz, które po prostu dzieją się tu i teraz i myślę, że one nie byłyby takie prawdziwe, gdyby one były właśnie przygotowywane dłużej. Myślę, że to jest właśnie to, co widzowie, czego widzowie od nas oczekują, że te rzeczy są bardzo szybko pokazywane i bardzo na czasie.
Okej, czyli to nie wynika na przykład z tego, że chcecie zaoszczędzić i tak dalej.
Nie, absolutnie nie wynika to z tego i myślałam sobie, zresztą próbowaliśmy współpracy z różnymi ludźmi, wynika to tylko i wyłącznie z tego, że trochę inaczej prowadzimy content i naprawdę prowadzimy go tak. Jest to taka trochę dalsza część tego, co robiliśmy kiedyś. Kiedyś, nie wiem, czy pamiętasz, ale ty jesteś młoda, więc możesz nie pamiętać, prowadziliśmy swoje sociale w ten sposób, że my sobie dogryzaliśmy nawzajem, nie wiedzieliśmy o tym dogryzaniu nawzajem. I to było takie fajne, to było takie uczucie, ojej, jak super. I teraz tak trochę jest w kreowaniu też tych sociali i tak dalej, że to jest wszystko takie niewykalkulowane, takie chwilowe, takie, wiesz, to są w tym emocje. Myślę, że wszystko to, co jest właśnie takie niewykalkulowane, zawsze po prostu jest bardziej prawdziwe. Tak bym to nazwała. I to nie jest tak, że my nie kreujemy, tylko to musi być ta emocja, rozumiesz? To coś, ten moment, w którym coś się wymyśla, a nie tak, że to jest wszystko takie jak w pracy, nie?
Zapraszamy.
Nie, ja idę już, bo mamy ten.
Chyba chodź. Tęsknię za tobą już teraz.
Stęsknił się, widać, że jest tutaj bardzo dobra atmosfera.
Wiesiek jest cudowny. Wiesiek Skiba jest fantastyczny. Wiesiek Skiba jest największą gwiazdą programu Zróbmy sobie dom. Naprawdę.
Słuchajcie, Joanny i numer konta 664 85 na razie.
A to może on do sociali, jakbyście kiedyś, wiesz.
Słuchaj, on do sociali jest bardzo dobry, ale on na razie się nie chce dać przekonać jeszcze.
Tak? Dobra, wejdę na twoje konto i zobaczę. Zrobię ci audyt. Prawda jest taka, że to nie wynika z oszczędności, chociaż mój mąż jest bardzo oszczędną osobą, tylko wynika absolutnie z tego, że bardzo lubimy ze sobą pracować. Mamy jeszcze rzeczywiście jedną Karolinę, z którą czasem robimy projekty i która jest jakby naszą menadżerką i ona nas czasami nagrywa, bo to jest największy problem. My byśmy wiele rzeczy nagrywali sami, no ale potrzebujemy trzeciej ręki po prostu. Takiej osoby, która nas nagrywa, nie?
No dobrze, Asia, a gdzie zarabia się generalnie więcej? W internecie czy jednak cały czas w mediach i w telewizji?
Słuchaj, nie prowadzę statystyk, nie jestem osobą upoważnioną do tego, bo też mogę powiedzieć tylko na podstawie własnego doświadczenia. To są zupełnie inne rynki, to zupełnie inaczej wygląda. Myślę, że teraz młodzi ludzie wybierają internet nie nawet z powodów finansowych, tylko z powodu tego, że tam jesteś sterem, żaglem i okrętem, robisz wszystko na swoich zasadach i przede wszystkim możesz zarabiać w tak wielu miejscach i w tak różny sposób. Nawet, nie wiem, wyjeżdżając do hoteli i pokazując różne miejsca w różnych, nie wiem, barterowo, na przykład wyjeżdżając do różnych hoteli, młody człowiek może w tej chwili mieć, wiesz, konto milionowe, bo na przykład robi fajny content, bo ma fajne widoki. Więc myślę, że wynika to, te sociale zrobiły się tak modne, wynikają one z tego, że jest dużo większa możliwość zarabiania, to raz, że robisz wszystko to, co chcesz, dwa. No i pewnie dlatego, że no zasięgowo to jest niezwykły rynek w tej chwili. Tu się otworzył rynek na tak zwane milionowe zasięgi. Kiedyś on był tylko dostępny, powiedzmy, na takich TikTokach, a teraz jest i na Facebooku, i na Instagramie, więc te konta naprawdę rosną i tych odbiorców jest coraz więcej i też ma internet coraz większą siłę rażenia. Więc to się bardzo zmienia i jakbyś mnie zapytała, co wolę, to ponieważ teraz weszłam do telewizji, więc trudno mi powiedzieć, że wolę tylko internet, natomiast na pewno lubię też internet. To nie jest tak, że nie wiem, znudziłam się nim. Absolutnie nie. Nadal mnie fascynuje. Fascynują mnie algorytmy, uwielbiamy z Maćkiem analizę i wiecie, no to jest część naszego życia.